Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku na kanale Młody Rolnik Cyprianowski. Dziś jest ostatni odcinek z pierwszej serii Farminga. Dziś jest ostatni, 11, więc nie za fajnie. Dziś będziemy kupować na jednym odcinku coś tam było. Kupimy krowy, o, lepiej. Krowy BTW, tak swoją drogą, więc trzeba na pewno baloty. Pyk. Bo długa przerwa ogólnie od tej serii, więc zapomniałem w ogóle, co tutaj gdzie jest. Pyk. Nie pyk. Pyk. A myślałem, że on obciążnik potrzebuje do dwóch bel, a jednak nie. Ja ci kręcę. I pyk. Jest dobrze. Teraz trzeba słomy na pewno. Później jeszcze jedna trawa, jeszcze jedna kiszonka. O nie, za dużo będzie. Za dużo będzie. Będzie tak za dużo tej słomy. Uwaga, uwaga. Pyk. O nie. Dobra, będzie dobrze. Będzie dobrze. Przedawkowałem. Pierwszy raz w życiu. W farmingu przedawkowałem kiszonkę. Ja cię kręcę. Dobra. Co to już koniec? Nie. Ja cię kręcę. Ale przedawkowałem. Ja. Tak przedawkować. Masakra jakaś. Pierwszy raz w życiu. To fajne.
Nie no, to trzeba jeszcze raz zrobić. Robimy jeszcze raz. Nowy paszowóz. Tamten to kiedyś wykorzystamy. W sumie kiedyś, ja to kiedyś wykorzystam, bo to jest ostatni odcinek. Może będę sobie jeszcze na tym grał. Sidzie. Gdzie to teraz jest? Zwierzęta. Nie stać mnie. Sprzedajemy. Już nie potrzebuję kombajnu. Pik. I mamy to pik. I robimy tak, jak to się robi. Zaczynamy od słomy. Chwilę to będę robić. Zaczynamy od słomy. Dobra. Jeszcze jedna. Znowu pyk. Teraz traktor. Dwie bele tego. Dobra. To jest w ogóle poradnik, jak zrobić paszę, a jak nie można jej robić. Kto by pomyślał, że ja poradniki będę robił na YouTube. Teraz trawa. Ile tej trawy? Chyba z dwie. Dobra.
Teraz możemy dodać jeszcze odrobinkę trawy. Jeden balot, nie więcej. To znaczy siana. Dobra, pyk. Pyk. Pyk, kurde. Dobra, teraz idziemy po trochę słomy. Na widły. Ja. Jeszcze trochę. Dobra, już nic nie będę robił, bo zaraz będzie, że za dużo. W ogóle trzeba zabrać dwie te na farmę. Dwie kostki. Dobra. Dobra, pyk. Pyk. I pyk. I jedziemy na farmę. Uj. Dlatego zawsze jak jeździć takim traktorem z dużym obciążeniem, zawsze obciążnik, zawsze. W tym momencie ja robię coś głupiego, bo zaraz skończymy na boku. I w ogóle zanim ja dojadę, to macie intro, więc zaraz się widzimy.
Uno, dos, tres, cuatro.
Dobra, jestem już. I zapomniałem, że ścieliłem poza odcinkiem, więc sorry, bo musiałem zobaczyć, jak to tam jest, bo nigdy jakby w 22 nigdy tych krówek nie ten. A i zapomniałem tego czegoś, ale to nie jest potrzebne. Jak mało to napełniło. W tym momencie robimy to tak, że kupujemy po prostu krowy. Tak jak Kador, sprzedajemy pole. A w ogóle co jest na tym polu? A to, no to nie sprzedajemy pola, nie robimy tak jak Kador. My robimy tak jak Kador w innej serii. Sprzedajemy jakiś ciągnik. Co jest w małych ciągnikach? To średni ciągnik, pyk. Jeszcze jakiś, no dobra, no. To. Mamy hajs na krowy. Tutaj mamy takie. Więc ja wezmę pyk, kup. Dobra. Mamy już zapełnione. Krowy są. Woda jest. Wszystko jest. Więc to był ostatni odcinek z tej serii. Szkoda, może kiedyś do niej powrócimy. Ale raczej już nigdy. Więc nara. Czyli nie. Zaraz będzie nara. Dobra. Więc nara.